Dojechaliśmy nad pierwsze jezioro. No, pomost trochę połamany. Strasznie zarośnięty. Ty, jak ostatnio tu byłem, to ten pomost był cały.
A?
No i nie było tych krzaków tyle. Już to mało, mało tu ktoś uczęszcza. No jest.
Tutaj kozaki rosną.
No na pewno. Jesteśmy na Pojezierzu Łęczyńsko-Włodawskim. Robimy sobie taką rundę pomiędzy jeziorami. To standardowo coś na mapie źle zaznaczyłem i już zboczyliśmy trochę z drogi, ale zaraz wrócimy na nią. A przy okazji coś się nowego zobaczy. No, następnym razem można znowu wytyczyć gdzieś tu trasę, tylko po innych jeziorkach.
No. Teraz?
Teraz, no jedźmy prosto, wiesz. Jedźmy prosto, to dojedziemy do... O, patrz ile bocianów po lewej stronie.
No.
To jakieś zgrupowanie chyba mają.
A.
Zlot bocianów jest.
A.
No trochę ich jest.
No jest, jest. Och.
Czekaj, gdzie my jesteśmy? Tu. No, zaraz dojedziemy do drogi.
O, uważaj tu.
Dobra, ja i tak z tyłu gdzieś daleko jadę. Musimy wrócić na wytyczoną trasę. Dojedziemy do trasy z mapy. Mam nadzieję, że tu przejazd będzie. Zaraz nie wjechać w jakieś
Bajoro.
bajoro, tak jest.
Coraz lepiej.
No, coraz ciekawiej jest.
O, to muszę zwolnić, bo zaraz gdzieś kamery stracę. No nieźle, nieźle. No tak, zawsze jakieś atrakcje muszą być.
Proszę. Jest droga.
Jest droga?
Tak.
No to jak jest, to trzeba jechać. Poczekaj, bo nie wiem jeszcze która. Bo nie wiem, czy to ta...
Asfaltowa.
No dobra, tylko nie wiem, czy to ta, co wyznaczona. Ale chyba jeszcze nie ta. Tylko że tam dalej jest jakaś rzeka. Nie wiem, czy będzie przejazd po tej rzece. Zaraz zobaczę, gdzie my jesteśmy. Chwila, moment. Znajdujemy się... No dobra, spróbujmy o tu pojechać. Czekaj, zaraz muszę tu wbić, że już jestem na miejscu. A, dobra, to jest ok. No to dobra, tak jakby 2 km do przodu. Niecałe nawet, 1900 metrów. No, wróciliśmy na trasę. Tu akurat wyznaczyło asfaltem.
Teraz będziemy jechać w prawo.
Na razie jedziemy prosto jeszcze 1,5 kilometra. Później tak delikatnie po łuku w prawo. Tak mi się wydaje, że to jest tak jakby nad Zagłębocze Nie. Nie, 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 tam jest inaczej.
Nie.
Bo tam między domkami się jedzie. Jeszcze 300 metrów i w prawo.
Nie, no ale tak wygląda jak zakupowy. Ale nie, to byśmy z każdego wracali.
No tak.
Uważaj.
150 metrów w prawo. 80. Tutaj. Tutaj? Może i tutaj. Tutaj.
Uff.
Kurzy się? Nie.
Nie.
Tak bardzo nie. Uważaj. Tu po lewej jest jakieś jezioro. Nie wiem, co to jest, czy to jakieś dzikie, czy nie. Ty, wiesz co, czekaj, zwolnię, bo jest chyba... Na mapie mam zapisane, co to jest za jezioro. No Zagłębocze.
No.
O, tu jest po lewej. To jest taka droga, można dojechać sobie do plaży, to znaczy do plaży, do wody. Bo tu na mapie widzę, że jest droga. Będziemy...
Dawaj, wjedziemy.
To na chwilę możemy zajechać, jak będzie.
Chyba dalej. Czy tu?
Tu jest droga. Tak, tu jest droga do jeziora, nie? Tu, czekaj, co to jest? Do punktu czerpania wody?
No.
Już zawracam.
Uważaj, bo to jest taki szlaban.
Widzę, widzę.
No, Zagłębocze, bo z drugiej strony masz tą plażę. Zagłębocze. Czekaj, może zmienię ten.
Baterię.
No.
Oko.
Dojechaliśmy nad jezioro, nad Zagłębocze. Zobaczę, czy ciepła woda. Fajna. Cieplutka. Można było kąpielówki wziąć
I się wykopać.
i się wykąpać.
Proste.
No dobra, jedziemy dalej, bo jeszcze trochę kilometrów przed nami. To wrócimy na trasę. A tu buch.
Wracamy tą samą drogą?
Na razie nie, bo ona jedzie tam cały czas w kółka, później zobaczymy, jak będzie. To może się wróci ulicą. No i tu w lewo.
Dobrze mówiłem, że to za głęboko.
No Zagłębocze, Zagłębocze, tylko z drugiej strony, bo tam jest główny ten i ośrodek, i plaża, a tu z tej strony. Z tej to tak nie jeździłem, bo z tamtej zawsze się jeździło.
Bo od tamtej strony to jedziesz jest droga i na Krasne tam masz.
Nie, na Krasne jest o tam.
Tak. Ale na Krasne jedziesz przez Zagłębocze zawsze. To jak?
Nie, bo skręcasz tam w lewo i tam jest Zagłębocze i my stamtąd przyjechaliśmy.
A, może, no.
Bo dojeżdżasz o tak i do ośrodka i już.
No, no.
Teraz jedziemy w stronę Piaseczna. No zobaczymy zresztą, gdzie tam, bo ja nie pamiętam, gdzie ją zakończyłem tą drogę. W którymś miejscu je połączyłem. Takie kółko teraz robimy sobie. Taką rundę i w jakimś miejscu później się łączy z tą drogą, co jechaliśmy. No zobaczymy, może drogą wrócimy.
No.
Zobaczymy, która będzie godzina, bo jadąc przez te lasy i pola, no to dużo dłużej się zejdzie, chociaż bliżej w kilometrach będzie bliżej, tam o, nie wiem, o 10 kilometrów, o 15. No ale to zawsze asfaltem szybciej się pojedzie niż tymi bocznymi czy tam polnymi drogami.
No, a jeszcze z godzinę i się zrobi już ciemno.
No to asfaltem można jechać i po ciemku światła są, ale już lasem, no lasem czy tam przez ten to no ja nie pojadę, bo mam słabe lampy, chyba że za tobą będę jechał. Ty masz jarzeń, to
No, nie ma problemu.
I w nocy nie widać, że tak się kurzy.
Tak.
Kolację zjem.
<laughs>
O, tu fajniej się jeździ. Nie jest wcale tak daleko, bo to od nas to jest jakieś o tak przez te łąki pojechać, to jest około 30 km. To wcale nie...
Oj, chyba wiem. Oj, oj, wiem.
Nie, no... Ze 30 czy 35 km, bo nie jedziesz drogą, tylko jedziesz tak jakby po prostej linii przez te pola.
No.
No to ile będziesz miał? Ze 35 km. No to jak pojedziesz czy do Wilczopola, czy gdzieś, to też tam 15 km musisz gdzieś dojechać, czy 10, spokojnie.
Ale...
A jak tam słabo i nudno?
No.
A tu jeszcze to my na razie robimy sobie taką rundę, bo wyjechaliśmy późno. Ale jakby wyjechać sobie z rana o tutaj, to można by tutaj sobie ogarnąć jakieś takie właśnie drogi przez las, przez fajne tereny, gdzieś tam są bagniste tereny naprzeciwko, tak mi się wydaje, bo tam naprzeciwko Piaseczna jeziora, to tam jest jakieś takie dzikie jeziora są, to tam mogą być jakieś takie fajne bagniste tereny.
No.
200 metrów w prawo, ale to jeszcze prosto. Cześć, żeby coś tu nas nie rozjechało.
Jedziesz.
Nie. Ale mnie przestraszyłeś. Myślałem, że żartujesz.
A ten.
Tu w prawo. Znaczy tam. No.
Przestraszyłeś, to się własam w Łęcznej.
O, tam to niezły numer. Sprzedam borówki. No tam to było nieźle. Jakby trochę szybciej jechał,
To byś leżał na boku.
no to by mnie uderzył normalnie. Bo tu w bok.
Moja wina.
No moja, bo tam stop był. Nie zauważyłem. Czasem tak bywa. No, pojedziemy. Pojedziemy sobie w Bieszczady. Na pewno zrobimy z tego film. Wyjazdu będzie film.
To może tam w całości?
No nie, film będzie w całości. To wiadomo, tam gdzie polegniemy, to się wytnie.
Tak, no właśnie o tym mówię.
<laughs>
Oho, ho.
Co?
Tam gdzie się polegnie, to się wytnie, prawda.
Dokładnie.
Kurczę, coś mi wlazło do pasku.
No co chwilę mi też coś wchodzi do kasku i wiecznie gdzieś coś mi chodzi tam.
Ja muszę stanąć.
No dobra, to jest, stajemy.
No tu jakoś w prawo, w lewo. No fajnie.
Prosto?
No gdzieś tam tak jakby w prawo i w lewo.
To chyba tu w prawo.
No nie, tu po prostu, tam to w lewo jest. Tu gdzieś na wprost. Teraz objeżdżamy jezioro Uściwierz. Mam nadzieję, że będzie przejazd. No do jeziora kawałek, bo tu same...
Chaszcze.
No, to jeszcze kawałek do jeziora.
No nie wiem, jaka tu jest przyjemność, bo tu do jeziora z działki dojścia to nie ma.
No tu nie ma, ale tam ktoś szedł chyba z leżakiem, czy z czym? A, tam pewnie jakaś plaża jest. A, tu jest taki mały. No nie, no tu to nie, wcale nie jest takie ciekawe. Za tymi dopiero krzakami tam jest jezioro.
Ale tak jedzie się fajnie.
Nie, no tak, to wiadomo, no tereny tu są takie ciekawe na tym pojezierzu. Pewnie są jeszcze ciekawsze, no ale to trzeba by przyjechać sobie rano i sobie gdzieś tam jeździć i nagrywać jakiś ślad, żeby jakąś trasę później fajną wytyczyć. No, powolutku, żeby nie denerwować nikogo. Mam nadzieję, że na działkę komuś nie wjedziemy.
A nawet jak, może schabowe będą?
No, może tak. A coś bym zjadł.
Też jestem głodny, ale nie widzę żadnej knajpy. A szkoda.
O. Ugorek. No jak nad Piasecznym, to w piłkę graliśmy.
Ale tu działka wytyczona jest.
Ano? No, to niedługo, no wiem, bo są słupki.
Naprawdę.
Niedługo nie będziemy. Ach.
A
Fartownie. No to postawi ktoś płot i już tego przejazdu nie będzie.
nie, będzie dalej parę metrów.
No chyba, że ta. Czekaj, gdzieś tu w lewo. 40 metrów. A tu chyba. Tutaj?
Na pewno.
Tak.
Dalej ślepy.
No, ale tak to taki ugorek, tak jak nad Piasecznem, co w piłkę graliśmy.
No. Dosłownie.
<laughs> Z krakowiakami.
Oj, to były dobre czasy.
O. A przecież to było ze 30 lat temu.
Oj, więcej.
No, chyba nie.
To ja miałem 15 lat?
30 lat temu miałeś 15 lat?
Oj, 19.
30 lat temu miałeś z 5 dych, to... <laughs> No to gdzieś tak było to.
Nie mogłem mieć 19 lat, jak grałem z nimi w ten.
No jak nie? Golf czerwony był.
No to się, no może i tak.
No. Czekaj, dobrze jadę? Dobrze. Przecież no nie może być inaczej. Standardowo, tylko nie, jak tam tylko nie będzie przejazdu, to się wkurzę, bo mi się nie chce mi się wracać tyle do drogi, a tu nigdzie nie da się przeskoczyć.
Koniec widzę.
Bo przez ten koniec. Jeszcze nie.
Tak, tak.
No jest tu coś w prawo. O, jest droga.
Nie wierzę.
A, jest droga. I to ładna, elegancka droga. Nawet z mostkiem. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Kierujemy się już w stronę domu. No jeszcze do domu kawałek.
50 km.
No tak co najmniej. Ale już jedziemy powrotną trasę. Rybki łowią. Moczy kija. No, miałem przez Bogdankę zrobić trasę.
No, żeś krawężnik dali.
Specjalnie.
I kończymy dzisiejszą wycieczkę. Wracamy sobie drogą, bo po terenach trochę za długo by się zeszło. A tędy będzie po prostu szybko.
A już jesteśmy głodni.
Tak jest. Zachód słońca już też blisko, więc nie będziemy już terenem jechać.
Bardzo fajny wyjazd.
Tak, dzisiaj ciekawy wyjazd. Tak jak wspominałem wcześniej, coś ponad 100 km w sumie. Następnym razem pojedziemy może też w tamte tereny, ale trochę inną trasę się wymyśli. Pojedziemy wcześniej, to może pojeździmy dłużej. Dzisiaj i tak było ekstra.
Ja pozdrawiam i dziękuję. Było bardzo fajnie.
Ja również pozdrawiam. Zapraszam do oglądania. Niedługo kolejne odcinki. Postaramy się wrzucać je systematycznie. No i co powiem tym akcentem. Do usłyszenia. Siemano!
Siema.